Destiny Divine, witam na moim kanale Zodiakalne, Ascendentalne i Księżycowe Ryby. Witam i zapraszam na miesięczny rozkład Tarota. Miesiąc październik, rozkład ogólny oczywiście. Ja karty już potasowałam i oczyściłam. I rozkład możemy zaczynać. Rozkłady w tym miesiącu wykonuję kartami Złotego Tarota. Sytuacja na ten miesiąc, wyzwanie, jakie stoi przed Wami, co yy, przyczyny tego wszystkiego, co jest w podstawach, co odchodzi do przyszłości, ale ma wpływ, co jest w Waszej głowie. Sobie przesuniemy. Połowa miesiąca, hmm, co jest głęboko ukryte, wasza, wasza, yy, wasz stosunek do tego wszystkiego, wasze nastawienie, mhm. Otoczenie, zagrożenia, szanse, wynik końcowy, rada, tło czytania. Sześć kielichów. Sześć kielichów to jest taka karta powrotu do przeszłości, takiego odczuwania szczęścia, takiej, takiej beztroski, radości. Miła i sympatyczna energia, generalnie wasza energia, bo kielichy są waszą energią, więc dobrze, że <laughs> tak miła energia jest w tle. Jest to też taka, taka nostalgia, powrót do przeszłości, ale też może być kontakt z osobami z przeszłości, które gdzieś tam się pojawią w waszym otoczeniu i, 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 i to jakby ta energia będzie w waszej konkretnej sytuacji. To jest tło oczywiście czytania dla Was tutaj harmonizujące, że tak powiem, tak? Sytuacja na ten miesiąc, paź kielichów. Jakie wyzwanie? Królowa kielichów. No, królowa paź kielichów niesie dary, jest spontaniczny, beztroski, tak jak mówiłam, no miła i sympatyczna energia w dalszym ciągu. Królowa kielichów to jest też empatia, to jest, to jest zrozumienie, to jest taka gotowość na, na korzystanie z życia w zakresie takiego, takiego przeżywania życia, kon, też, też konsumpcji, konsumpcji życia, ale to jest taka energia bardzo przyjazna w stosunku do, do otoczenia, tak? Więc jeżeli w, jakby w waszej konkretnie sytuacji, gdzie pojawia się wam jakaś taka opcja, bo paź kielichów może mówić o komunikacji, może mówić o, o jakiejś informacjach, może o jakiejś opcji, ta, która się pojawia, to może mówić też o jakichś sytuacjach związanych ze zdrowiem, w sensie takim jakby pozytywnym, bo tutaj ten kielich to też jest taka, może być taki kielich gralowy, tak? Więc, więc też takie było uzdrowienie, żeby przyjąć postawę takiego pełną zrozumienia, empatii i korzystać ze wsparcia, tak, tej osoby.
Mhm. I co jest, co jest tego, przepraszam, co jest tego przyczyną? W przyczynach jest księżyc. Karta księżyca to jest karta, powiedziałabym, marzeń, iluzji, ale zarazem też to jest karta raka, rodziny. To jest karta takiego, to jest czwarty dom, czyli to są korzenie. To jest poczucie bezpieczeństwa przede wszystkim. To jest taka, w tej energia księżyca to jest energia też takiej, to jest takiej biernej strony życia, ale mówiąca o, o też o, o kwestiach związanych z, z uczuciami, z takim zarządzaniem emocjami, czyli takim, takiej potrzebą spokoju, tak? Teraz zobaczmy w takim razie, co odchodzi do przeszłości, ile ma, ma wpływ. Rycerz, rycerz monet. Rycerz monet to jest, to jest energia związana z pracą, z, konsekwenc- z konsekwentnym takim dążeniem w jakimś określonym kierunku, z wypracowaniem czegoś w sposób systematyczny i cierpliwy. To jeżeli to była, jeżeli to była osoba z waszego otoczenia i ona odchodzi do przeszłości, a ma wpływ na tą sytuację, to, to, to przez to może mieć wpływ właśnie, że ona w taki systematyczny i cierpliwy sposób gdzieś dążyła do tego, mówię, do tego, jak powiedziałam, celu, wspierała Was. To mogło być na przykład też, to może być na przykład kwestia tego, że to Wy na przykład pracowaliście, pracowaliście, macie, zgromadziliście pewne zasoby i teraz z nich jakby korzystacie, realizujecie te swoje marzenia, nie wiem, udajecie się w jakąś tam podróż, tak, czy w jakikolwiek inny sposób zaspokajacie te swoje potrzeby, bo to jest woda, tu jest ziemia, to jest bardzo, bardzo spójne, tak? Dobrze, a co jest w Waszej głowie? I tu karta do góry nogami. Ja raczej starałam się, żeby karty nie były do góry nogami, więc karta do góry nogami jest, i to jest karta, taki, to jest karta zmartwychwstania. <laughs> Zmartwychwstania, czyli takiej potrzeby jakby życia na, życia na nowo, takie jakby odnowienia się, zrealizowania. Że nas do góry nogami, tak jakbyście nie do końca chcieli wejść w jakąś tam nową, nową rzeczywistość, która się kreuje, bo być może przekroczenie tych granic, tak, te jest dla Was trudne, tak, może nie jesteście na to gotowi, może mm, chcecie coś jeszcze uporządkować, albo nie jest uporządkowane to, co dla Was jest ważne i dlatego nie czujecie się jeszcze jak gdyby gotowi, tak, żeby wejść w coś nowego i, i, i w tej, w tej nowej rzeczywistości funkcjonować, tak? Okej. Dobrze, i teraz tak.
Po, połowa miesiąca, no w kielichy. Miło i sympatycznie korzystacie z życia, korzystacie z życia, korzystacie z, z obfitości, tak, wypracowanej. E, zapewne mm, cieszycie się e, z, i, z tych, z tych, z tych możliwości, które się przed Wami, e, które wypracowaliście, e, jak najbardziej, które macie. I to jest też karta kuszenia, tak? Karta kuszenia, mm, karta tutaj jakby realizacji swoich potrzeb i realizacji swoich, swoich marzeń. Czy to jest kuszące? No jest kuszące. Pokusa jest kusząca, tak? Okej, dobrze. Co jest, co jest w waszym, co jest w waszym wnętrzu, czy jest głęboko ukryte? I to jest osiem monet, czyli znów, znów wchodzi ta karta wypracowania czegoś, dążenia do czegoś w jakimś tam celu. Mhm. To jest karta też, nie jest karta cierpliwości, bo, bo cierpliwość to już jakby wcześniej była, bo tutaj jakby już nie, nie myślicie o tym, że musicie na coś czekać, tylko po prostu pracujecie nad tym, tak? Jakby konse- konsekwencji też mm, w realizacji pewnego wytyczonego celu, tak? Macie ten cel i po prostu musicie, i chcecie go realizować, tak? Bo to jest to, jest to, więc jak gdyby dlatego też zastanawiam się cały czas nad tą kartą z sądu ostatecznego do góry nogami. Myślę, że to jest po prostu spójne. Wy jakby gdzieś tam zmierzacie do swojego określonego celu i chcecie tego po prostu ten, ten szybko przekroczyć, tej, tak jakby znaleźć się w tej nowej rzeczywistości. Wow! Tylko jeszcze coś po drodze chcecie, chcecie, że tak powiem, zrealizować, chcecie skorzystać, tak, z pewnych tutaj zasobów, które są w waszym otoczeniu. Dobrze, a jakie jest to otoczenie w takim razie? No otoczenie cudownie, tak? No jest karta asa kielichów. Otoczenie jest takie odżywcze, otoczenie jest, no jest bardzo, też oczywiście jak ja powiedziałam kielichowe to jest raz, czyli też jakby oferujące, tak? O, o, ożywiające, pasjonujące, wciągające, tak? Czyli to, co się dzieje wokół Was, no to jest po prostu jakby jest zgodne z Waszą energią i tylko można po, pozazdrościć tego wszystkiego i nie ma nic dziwnego, że Wy jakby w tej jakiejś tam nowej, sądowi ostatecznemu poddawać się nie chcecie. Dobrze, co jest zagrożeniem, a co jest szansą? No i proszę bardzo, znów kielichy. Tak? Zagrożeniem jest to, że być może musielibyście podjąć decyzję, musielibyście coś rozważyć, musielibyście się zastanowić, czy to, czy tamto, e, czy, czy taka, czy inna droga, e, czy robić to, czy robić jeszcze coś innego. E, Generalnie rzecz biorąc, szansą jest to, żeby oddać się tym przyjemnościom. Ten miesiąc, w tym miesiącu realizujecie swoje potrzeby, w tym miesiącu skupiacie się na sobie, w tym, w tym miesiącu e, idziecie jakby swoją, e, swoją drogą, tak? I konsekwentnie dążycie do tego swojego, swojego celu. I jest to zdecydowanie miesiąc ukierunkowany na, na Wasze potrzeby. Tak, to już powiedziałam i powtarzać będę i zobaczmy, co jest w finale tego miesiąca. Są cztery monety. Jest stabilizacja, jest bezpieczeństwo, jest pewna forma oszczędności, ale ja tutaj myślę, że oszczędność raczej związana jest z tym, żeby nie robić mm, mhm, żeby swoje zaangażowanie, powiedziałabym, w, jakby w jakieś mm, rzeczy wynikające z, z, z zaangażowanie, cztery monety, to jest też taką kartą, znaczy tak jak powiedziałam, poczucia bezpieczeństwa, ale, ale w, w, w kontekście tego, żeby robić to, co w danym momencie jest najlepszą opcją. O, dokładnie tak. I tutaj jakby nie ma, nie ma tutaj takiej jakiejś rozrzutności, to nie jest osiem monet, to jest cztery monety, tak? Po prostu Wy się skupiacie na sobie, pilnujecie tego, co dla Was jest dobre i, i tyle, tak? Tak, także ten, ten miesiąc to jest miesiąc, tak jak mówiłam, październik, to jest, to jest waga, to jest, to jest Wenus i, i Wenus realizuje swoje potrzeby, więc idziecie tą drogą i, i tutaj drogą kielichową <laughs> i, i kierujecie się swoim też swoim wnętrzem. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o przekaz na ten miesiąc dla osób spod znaku ryb. Wszystkiego dobrego Wam życzę, zadbania o poczucie bezpieczeństwa, równowagi i swój status szczęścia. Destiny Divine. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału.